Hej, cześć, siemanko, z tej strony Adrian, a ze mną jest Krzysztof.
Siemanko.
I to jest misja od Michaela.
Mamy uratować Jimmy'ego.
Bo jak został ukradnięty, kto ma G T A, to już wiedział o tej misji.
I jeszcze jedno y, powiem, że
Nagrywamy to piąty raz przez kogoś.
i na P S trzy
Dokładnie, o to, o tym nie można zapamiętać. Nie można zapomnieć. Także tak, przypomnę jedno. Chcecie kolejny odcinek? Cztery łapki w górę i nagrywamy jeszcze dzisiaj wleci. Jeśli nie wbijecie tych czterech, dopiero jutro wleci ten odcinek kolejny.
dzisiaj nie dam rady, niestety.
A dzisiaj macie już szóstą misję. Yy, wiem, piąta miała być, ale no niestety nam się nie nagrała.
Nie strzela, bo nie musisz.
Ale ja wolę postrzelać. Ja lubię postrzelać.
Mogę, mogłeś mu jeszcze masaż zrobić.
Także powiem wam jedno. Jest siedem wyświetleń pod każdym filmem. Gdzie są te głupie łapki?
Jakie głupie. Fajne, ładne.
Gdzie są łapki w górę te, które... M- ma być ich siedem, tych łapek w górę. A jest ich ile? Trzy.
Albo cztery.
Albo dwie. <clears throat>
Albo jeden. Albo zero.
Yy, powiem wam jedno. Na pewno pozdrawiamy wszystkich oglądających.
Nie oglądających też.
No to tam w drugiej kolejności.
No. A i e, jeszcze jedno. E, ja...
Chcecie Stunt Challenge, żeby Krzysztof nagrał?
E,
W komentarzach piszecie hashtag Stunt Challenge Krzysztof.
albo hashtag Stunt Challenge w grawitacji księżycowej.
Wtedy to będzie łatwiejsze dla Krzysztofa, ale...
No daj, podjeżdż, podjeżdżaj pod tego Jimmy'ego.
Ale wtedy będą le...
Bo ta B M A dalej nie, nie wytrzyma.
Także mówię wam jeszcze raz. E, chcecie kolejny odcinek? Dzisiaj cztery łapki w górę. Chcecie e, jakiś live? E, cz- chcecie jakiś live? Piszecie e, w komentarzach hashtag live. Będą tak, są trzy hasztagi dokładnie.
A wiemy, że jest... E, oczywiście Krzysztof zbiera też na nowe audio, na nowe wszystko, a więc każdy pieniążek się przyda, gdy będziemy robić live'a.
Dokładnie.
I e, słuchajcie, bo jest siedem wyświetleń pod każdym filmem. I gdzie są te łapki? Powiedzcie mi. Dobra, rozumiem, że nie wszystkim się podoba te filmy. Okej, ale daj, daj lajka i suba, bo suba, widzisz, my już, Krzysztof dopiero zaczyna, a my pomożemy mu rozwinąć ten kanał.
Ale daj suba i łapę. Dokładnie.
Wtedy będą lepsze odcinki, wtedy będzie wszystko lepsze.
Dokładnie. <clears throat> A jeszcze piszcie, czy chcecie mieć z głosem, czy bez.
I dzisiaj może zrobimy, przez to, że nagrywamy to trzeci raz, możemy zrobić wam nawet trzy łap... Trzy... Trzy misje.
Ale dobra. Mi to pasuje.
Mi też.
To teraz jest jedna i jeszcze dwie. A jeśli, a jeśli chcecie, żebyśmy się w G T A pobawili, to dajcie trzy łapki w górę.
Tak, bo online będziemy się bawić w różne zabawy na G T A Online. Na przykład możemy zrobić Kuruma versus,
Ale pierwsze, muszę odhakować swoje konto. I chyba nam się dzisiaj to uda.
jeśli zdążymy nagrać.
Dokładnie.
Także przypominam wam jedno. Subskrybujcie, lajkujcie i...
Co? I dzwonkujcie.
Dokładnie, bo przypomnę wam, że to wszystko...
I komentarz.
I komentarz...
A ty jaki chcesz komentarz? Kanapka.
Nie. Napiszcie komentarz, Krzysztof, dawaj stunt challenge.
Bez grawitacji
Wtedy z grawitacją,
księżycową.
bez grawitacji księżycowej. Wtedy będzie kolejny odcinek.
Nie, nie dawaj tego.
I może powkurzamy w końcu Krzysztofa. Jeśli chcecie zobaczyć, jak się wkurza, zostawcie sobie lajka, bo ja chcę zobaczyć.
Dobra, teraz dawaj. Jedź do domu Michaela. <clears throat>
Czyli u ciebie, Krzysztof, wszystko dobrze.
Dokładnie.
Napiszcie, jak jest u was w komentarzu. Nie piszcie, że chu-
Czy nie piszcie brzydkich słów
e, nie wnikamy w, w wszystkie.
w komentarzach.
Tak. To nie my piszemy. Miniaturki też trzeba się nauczyć robić.
Już mówisz, że umiesz.
No umiem.
A, że mnie nauczyć. Dobra.
No właśnie.
Napiszcie hashtag stunty na B M X-ie lub na Rufianie, to przypnę wam serduszko.
I tak pewnie ten film wleci po godzinie, dwóch. A więc się nie martwcie.
Maksymalnie o jedenastej dwadzieścia albo trzydzieści. Ale jutro, w sobotę.
Ale ten film wleci.
Nagrywany jest w piątek.
Tak, i dzisiaj wleci. Następny film możemy nawet nagrać dzisiaj. Ale to musicie nas pomęczyć w komentarzach. Przypominam o lajkowaniu. Dobijmy te siedem lajków, tak jak było w tym. Tak jak jest w wyświetleniach. Czyli siedem wyświetleń, siedem lajków. W górę czy w dół. Dawajcie byle które. Byleby było siedem lajków razem.
Yy, zapatrzyłam się na telewizor, a nie w obraz.
I, i spróbujmy tu dobić dziesięć subskrypcji do początku wakacji.
No i mówcie, yy, jak tam wam mi, mija yy, dzień, tygodnie, lata.
Dzień to już mówiłem, ale na pewno przekażcie ten film dalej.
Kumplom, koleżankom.
Koleżankom tam mniej, bo wyjdziemy na debili. Ale spokojnie, możecie też.
Eee, u nas, powiem tak, u nas w klasie każda dziewczyna myśli, że jesteśmy debilami, to tam już się przyzwyczaiłem, to wiesz.
To tobie chyba mówi.
Chyba to.
Także mówię wam ostatni raz.
Fikołek.
Zaczynamy kolejną misję i pamiętajcie o lajku i subskrypcji. To widzimy się po cięciu.
Siemano.
Witamy po cięciu. Oczywiście e, doszliśmy do, do, do porozumienia, że robimy e, jednak cztery misje, ale jedną dokładnie.
Poboczną, bo bez tej pobocznej nic się nie uda.
Nie będzie więcej misji. Simeon dzwoni. Co ty chcesz?
Jest, jedynie od Simeona dostaniemy chyba.
Nie, nie dostaniemy już. Bo on jest na nas zły.
O, coś się, coś samochód przerywa.
Chyba ty.
Weźmiemy sobie autobus, pojeździmy z ludźmi.
Nie no, dawaj taksi.
Ja chcę autobus.
A ja chcę, a ja chcę ciusz.
Także nie patrzcie się na chwilę. O. To widzimy się po cięciu.
Znowu. Siemanko po cięciu.
Hej.
E, a i wymyśliłem przed chwilą, że trzy łapki w górę, a będzie dom trzy misje na grawitacji księżycowej.
Chyba, że... Ja wiem. Zróbmy tak. Ile łapek będzie, tyle misji będzie w danym odcinku.
Dobra. Czyli jak będzie tysiąc, to będziemy musieli dwa razy jedno to samo robić. Mogę?
Ale to do pewnego czasu. Do dziesięciu subskrypcji. A więc starajcie się jak najszybciej to wbić, to może. Jeśli do wakacji to wbijemy, to będziemy to robić dalej. I błagajcie Krzysztofa w komentarzach, żeby miał do was siłę.
Ja mam zawsze siłę. Siła masa, moc kiełbasa.
Jadłeś kiełbasę?
No wczoraj. Zaczekaj na tonę.
Także tak.
Tina.
Wybaczcie za nasz humor, po prostu tu kolega był.
No. Cztery lata temu.
Podczepimy sobie policję.
Nie. Nie, no. Na dół musisz wziąć.
Jeśli chcecie cały odcinek z holownikiem, napiszcie
To pięć łapek w górę.
dokładnie. Ile wbijecie łapek, to my zobaczymy na filmiku, ile będzie. To te rzeczy właśnie będą. Czyli jeśli będzie te cztery łapki w górę, to nie dość, że będą cztery misje, to jeszcze dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek.
Na poniedziałek. Albo na jutro. Nie, na jutro teraz nagrywamy. Na niedzielę.
A dzisiaj nie wrzuciliśmy już odcinka?
No wrzuciliśmy, ale dogadaliśmy się z... na poprzednim odcinku, że będą dwa odcinki.
A co wy na to, że dzisiaj zrobimy dwa odcinki, jeden teraz wyleci i drugi wyleci jutro. W sumie Adrian to już powiedział, dobra, nieważne, nie komentujcie.
No, nie komentujcie, co Krzysztof robi.
Dziś...
Proszę cię, nie rób znowu głupawki sobie. Tak, Krzysztof ma głupawkę od, od, ostatnio.
Nie. Nie, po prostu kumpel mi powiedział taki żart o dlaczego yy, dlaczego
YouTubery tyle zarabiają.
nie, dlaczego yy, Ad, dlaczego Jadi yy, jeździ holownikiem?
Ale to też nam powiedział.
Ja mu powiedziałem, nie wiem.
A, a on powiedział, bo lubi.
Bo tam jest pięćset złotych za jeden ten.
O, dokładnie, to też.
Jeśli chcecie, żebyśmy zrobili live'a, to zostawcie dziesięć łapek w górę.
Nie, po prostu napiszcie w komentarzu.
dziesięć, dziesięć.
Napiszcie w komentarzu po prostu, żeby ten, żeby był live. Postaramy się jutro zrobić.
A nie łapki lepiej.
Łapki oni ci nie wbiją.
Dobra.
A jutro mamy czas, żeby go zrobić. Możemy nawet zrobić live'a trzygodzinnego, jeśli chcecie.
Dobra.
Ale on będzie tak o dwudziestej.
Jak będzie trzydzieści subskrypcji, to pokazujemy swoje twarze. Znaczy ja swoją. Bo Adrian pęka.
Ja po prostu nie pokazuję twarzy. Ja nikomu nie pokazuję twarzy.
Więc możesz teraz wyjść. I F M. No to co ty wy na to, żeby pięć minut zrobić? Na następny odcinek.
Na następnym odcinku, jeśli będzie pięć łapek w górę, robimy pięć odcinków. Pie- pięć misji. Tak Krzysztof mi teraz powiedział. Jedziemy teraz do F.
Mogę?
Nie pytajcie się, czemu akurat tak jedziemy, bo lubię, yy, bo lubię ciągnąć samochody.
Dasz?
Jakby co, my mamy z tego bekę, ale kiedyś będzie, mia- będzie co wspominać.
No, za jakieś dwie sekundy. Mogę? Dziękuję.
Pamiętasz, jak ja powiedziałem, że lubię jeździć holownikiem?
No. Ale go rozbiłeś.
To było trzy, dwie sekundy temu, ale kto by się tam patrzył?
Samochód zaprowadzony prosto pod chatę.
Także ta misja i u Michaela robimy jedną misję. I to będzie koniec. Na dzisiaj.
Dokładnie. Jak wyjdzie nam trzydzieści minut, no naprawdę się... Nie wiem, co się stanie.
Jeśli, jakby co, jeśli będzie trzydzieści minut odcinka, nie wnikamy, co tu się działo. I na pewno mu piszcie, czy taka piosenka wam odpowiada. Bo... Bo nie wiemy. I tutaj w tej misji chodzi o to, że
Musimy takiego balasa...
musimy takiego balasa docisnąć.
No. Która nam będzie uciekał na Bati, ale i tak przywali w niego. Dobrze.
<laughs> Dobra.
Twoi rodzice bolą.
Także czek, cze, cięcie.
No wracamy już po cięciu. Adrian niestety musiał już jechać. A my skończymy nagrywki. Zrobimy tą misję, a jutro jak Adi przyjeździe, to dokończymy Michaela i y, będzie fajnie. Nie, nie wiem co powiedzieć, ale nieważne. No to więc myślę, że odcinek wam się spodoba. Oby tak, bo moim zdaniem fajnie ten odcinek, chociaż że począt... jestem na początku, to fajnie wyszło. Dziękuję wam wszystkim. Udostępniajcie swoim kumplom odcinek, od... moje odcinki. Jutro oczywiście o jedenastej dwadzieścia będzie odcinek, chociaż się postaram. Chyba że będę miał problemy z internetem, to może o dwunastej zero zero. Ale nie wiem. Więc zapraszam do oglądania. I pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie i dzwonkujcie i komentarz i komentujcie.
Pieroga podgrzanego.
Przepraszam z was za jeden kłopot, ale ktoś weszedł mi do pokoju, ale nieważne już. Jak jeśli chcecie, żeby były całe te komen-, całe y, historyjki w tym G T A, te scenki, to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, pięć łapek w górę, to, to nagrywamy y, stanty na B M X-ie bez grawitacji, z-, znaczy z grawitacją księżycową. Bo fajnie jest i możemy nawet skoczyć na jakiś, no nawet długi odcinek. Yy, długi, yy, duży dom. I przed chwilą nam się muzyka wyłączy, wyłączyła, bo mi się telefon wyłączył. No niedobrze. Ale w kolejnym, w kolejnym odcinku będzie cały czas muzyka i piszcie, czy jest ta muzyka dobra, czy chcecie inną, jak co to link yy, podeślijcie i będzie dobrze. O Boże. No te trafiki w G T A to są naprawdę wkurzające. No tam pojechał na bok. A jeśli chcie, chcecie stan ten, e, macie do wyboru w, e, e, motocykl do stantów, jakim bym stantował Hakuchu, Bati, Rufian oraz e, Hakuchu. Chyba że to już powiedziałem, to nie wiem, nie pamiętam już. Kurde belle. Więc teraz będziemy musieli go złapać. No ale jakoś damy radę. Go, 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 go. Szybko, szybko, szybko. Ruchy, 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 ruchy. Chop, dajesz, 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 dajesz. Szkoda, że nie można tego motocykla wziąć. Kurde, nie to. Frank, podnoś się. Nie za to ci płacę. No co ty robisz, kobieto?
Więc biegniemy, on ucieknie trochę pociągiem, ale wątpię w to, żeby tak bardzo uciekł. Przemienimy się w psa, biegniemy, a jednak na Franklina się przemienimy. No sprawdzimy tutaj, ale ich, jego tutaj nie będzie. Drugi. O, sorry, Chop. Niechcący. Żyjesz? Dobra. Żyję na szczęście. Jutro nie będzie live'a, ale może kiedyś będzie. Może kiedyś będzie live. Tutaj Chop. A, bo pierwsze muszę się zająć niego. Tutaj on jakąś laseczkę wyciągnie. Znajdzie. O nie, to jest ta misja. Franklin. Strzelaj do tego... Yy, Chop nie wolno. A tamten pies poszedł, poszedł spać, a ja tylko temu psu rozdałem amunicję. Więc tutaj przebiegniemy. Będziemy już na miejscu. No i będzie git. E, jeśli chcecie, żebyśmy mieli głos w G T A, to piszcie w komentarzu hashtag głos w G T A. Więc będzie git. Zabierz ty do domu Les Lamara. Lestera. Yy, więc tak. Szybko zajedziemy. Postaram się nie rozbić.
No ale wątpię w to. Jeśli chcecie kolejne misje yy, na grawitacji księżycowej i ślizgające auta, to dajcie, to wbijcie pięć łapek w górę. Więc jesteśmy... A, muszę, muszę tam bardziej z tyłu stanąć, dobra. Gdzie? Jestem już głupi, a tutaj, dobra. Więc tak. Zabierzemy Lamara tam. Ten gościu zniknął. I bardzo dobrze. I będzie dobrze. No to więc tak. Tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Nara, cześć.